Ubezpieczenia, inwestycje, emerytury, oszczędności. Oferuje Skandia Życie, sponsor programu.
Na pewno Kwiatek jest w świetnej formie. Rafał, z tego co, co czytałem, z tego co słyszę, przetrenował się trochę, przedobrzył, musi odpocząć, złapać oddech, ale e, fantastyczna postawa e, Paterskiego. Ja jestem tutaj pod wielkim wrażeniem. Ten chłopak pokazuje, że ma wielkie, wielkie możliwości, bo od początku sezonu jest wszędzie widoczny, wszędzie walczy, wygrywa etapy. E, nawet w wyścigu Amstel Gold Race, gdzie e, no, pięknie zaatakował, może trochę za wcześnie, ale generalnie jeszcze ukończył na dziewiątym miejscu. No, jest to naprawdę e, wielka radość dla mnie, że mamy taki szeroki front ko- kolarzy. Patrząc na, na Macieja Paterskiego, to ma szansę wygrać nawet cały Tour de Pologne, ponieważ to, co pokazuje, jak jeździ, no, naprawdę pokazuje to, że to jest zawodnik nietuzinkowy, że jest to zawodnik, który ma niepo-, niesamowity potencjał fizyczny. E, poprawił sobie psychikę, bo, bo miał duże problemy z tym, żeby psychicznie wytrzymać tego typu obciążenia, rozłąkę z domem, to wszystko, to wszystko poukładał sobie, znalazł dobrą atmosferę w grupie C C C z Prandi. Tutaj widać, że, że dobrze, dobrze nim kieruje Piotruś Wadecki. No i naprawdę z-, poczuł się takim zawodnikiem pełnowartościowym, uwierzył w siebie, a ma możliwości, ma warunki, także jest to chłopak, który naprawdę no jeszcze na, na, na pewno nie jedną radość nam sprawi.